Witamy się z Witusiem. Witulka, przywitaj się. Powiedz hejo, nie zapomnieliśmy o Was, kochani. Jest dzisiaj czwartek, czwartek chyba dwudziesty pierwszy grudzień. I co dzisiaj mamy? Wituś robi losowanie. Wituś robi, robi losowanko z naszego rozdania, które obiecał zrobić dzisiaj. Przepraszamy, że tak późno, ale robimy to szybciutko teraz, na spontanie, jak zwykle u Witusia na kanale. Wszystko spontanicznie, bo to jest świat psiejski, czarodziejski. Mamy tutaj właśnie nasz filmik. Wszystkie komentarze spod tego filmiku, właśnie z rozdaniem, gdzie jest nas ponad czterysta. Jesteśmy tacy szczęśliwi. Wituś, jesteś szczęśliwy? Będziesz losował. On chce już uciec. Dobra, Wituś, siadaj. Siadaj, chłopaku. Tutaj patrzcie. Tu Wituś. O, tu będzie zaraz tą łapką. Tak, tu będzie losowanko. Więc tak, tu jest nasz filmik, tak? Pani Ci pomoże. Przełączymy sobie tutaj do... Będzie Wituś robił pick a winner. Wituś, tu musimy zrobić. Tak, tu ja będę twoim palcem, bo nie wiem, chyba zobaczymy, czy psia zadziała. Nie, pewnie nie, poczekajcie. Tu muszę najechać mu tu i zobaczymy, czy Witusia łapka zadziała, bo nie wiem. Muszę mu pomóc. Dobra, przyciśnij mój palec. Jest! Jest! Mamy! Fry... Frydzia trzy dwa dwa trzy. Biorę udział, super film, piękny piesio. Wituś, wylosowałeś! Ale jaki tu, zobacz, jaki koteczek jest, Witusiu, tutaj, zobacz. Więc tak, mamy wygraną, albo wygranego, nie wiem, Frydzia. Frydzia, bardzo proszę, pod tym filmikiem zostaw komentarz i musimy się skontaktować tak, żebyś się wymieniła z nami adresem do wysyłki. Więc pod tym filmikiem proszę zostaw komentarz i ja się wtedy do Ciebie odezwę i wymienimy, że tak powiem, adresiki do wysyłki nagrody. Zresztą musimy się jeszcze, bo tak dobrze nie znamy naszego widza Frydzia trzy dwa dwa trzy. Tak dobrze nie znamy i musimy się też dowiedzieć, czy masz pieska, czy kotka, bo Wituś tak lubi wiedzieć, tak Wituś? No, Wituś lubi. No, ja tu widzę koteczka. No, ale na pewno Wituś zawsze ma pieskowe nagrody, ale coś dla koteczka też się znajdzie, więc musimy się tutaj dogadać co i jak. A jak nie, to na pewno w rodzinie masz jakieś pieseczki, jak nie masz swojego pieseczka. Ale zresztą zostaw komentarz właśnie, jakiego zwierzaczka posiadasz, czy posiadasz w ogóle. Będzie nam miło się dowiedzieć troszkę. I gratulujemy wygranej, tak Wituś? Kto wygrał? Wygrała Frydzia trzy dwa dwa trzy. A teraz Wituś świruj, możesz świrować. Piu! Tak, Frydzia wygrała! <laughs> Kto wygrał, Wituniu? Kto wygrał? O, zobaczcie, jak się Wituś cieszy. Jak się Wituś cieszy? Kto wygrał? Powiedz. Frydzia wygrała! Niu! Witulku, kto wygrał? Niu! Oj, Witek już ucieka. See ya, Witek! Tak, więc mamy tutaj naszą wygraną, jeszcze raz pokazuję.
O, jest i Wito. Wito, cieszysz się? Chodź tutaj. Witul, chodź tu, pokaż się. Wituś się schował, jak to Wituś. Cały Wituś. Chodź, Niuniu. Więc jest wygrana. Wituś jest tam, się schował. Wituś, no pokaż, co ty tam masz. Masz jakieś, masz ty nagrody? Nagroda będzie niespodzianka. O, jest tu Wito. O, tu będzie niespodzianka.